Niech Cię Pan błogosławi i strzeże, niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą. Niech obdarzy Cię swą łaską, niech zwróci ku Tobie swe oblicze i niech obdarzy Cię pokojem, pokojem.
Codzienna modlitwa ofiarowania się Najświętszemu Obliczu Pana Jezusa. Najświętsze Oblicze Jezusa, na którym na wieki zostało wypisane boskie męczeństwo, przyjęte dla odkupienia ludzkości, uwielbiam Cię i kocham. Przez wstawiennictwo Maryi Niepokalanej poświęcam Ci dzisiejszy dzień i całe moje życie. W jej przeczyste dłonie składam modlitwy, czyny i cierpienia tego dnia, aby zadość uczynić i wynagrodzić za grzechy wszystkich stworzeń. Spraw, abym stał się Twoim apostołem. Zwracaj zawsze na mnie swoje łagodne spojrzenie i spójrz na mnie miłosiernie, także w godzinie śmierci. Amen. Akty ofiarowania. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci w niepokalanym sercu Maryi Najświętsze Oblicze Syna Twojego, Jezusa Chrystusa, na ratunek dla świata i otwarcie nieba duszom w czyśćcu cierpiącym, na złagodzenie Twojego gniewu nad grzesznym światem i ubłaganie miłosierdzia. O Jezu, dobry Jezu, którego nieskończona miłość stworzyła i odkupiła ten świat i pragnie go zbawić, przyjmij mnie w poczet tych, którzy pragną pracować dla triumfu Twego panowania miłości na ziemi. W tym celu przyjmij całkowite moje oddanie na służbę dla Ciebie. Nosić będę w sobie duchowy wizerunek Twojego boskiego oblicza, błagając Ciebie, abyś ożywił we wszystkich duszach rysy Twego boskiego oblicza. O Jezu, sprawiaj cuda nawrócenia i powołuj apostołów czasów ostatecznych, nowych apostołów dla tego wielkiego dzieła.
Wylewaj na cały świat zdroje Twej miłosiernej miłości, która pochłaniając i niszcząc zło, przygotuje świat na Twoje ostateczne przyjście w chwale, a ludzkie serca napełnione miłosierdziem odbiją jasność słońca, które nie doznaje zachodu. Akty uwielbienia. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus. Niech będzie uwielbione Najświętsze Oblicze Jezusa. Niech będzie uwielbione Najświętsze Oblicze w majestacie i piękności. Niech będzie uwielbione Najświętsze Oblicze przemienione na Taborze. Niech będzie uwielbione Najświętsze Oblicze w trudach apostolskich. Niech będzie uwielbione Najświętsze Oblicze w krwawym pocie przy konaniu. Niech będzie uwielbione Najświętsze Oblicze w upokorzeniach podczas męki. Niech będzie uwielbione Najświętsze Oblicze w chwale zmartwychwstania. Niech będzie uwielbione Najświętsze Oblicze w blasku wiecznej chwały. Nowenna przed świętem Najświętszego Oblicza Pana Jezusa. Wezwanie. Pocieszycielu dusz naszych, jedyna pociecho smutnej duszy mojej, światło światłości, Duchu Święty, proszę Cię przez niepojętą dobroć Twoją, przyjdź do serca mego i łaską Twoją oczyść je, zapal w nim miłość boską i oświeć je, ażeby w rozpamiętywaniu prawd Twoich wiecznych wszystkie swoje błędy poznało i powstało z nich skutecznie. Najświętsza Panno Maryjo i święty Józefie, błagam Was o przyczynę za mną i opiekę. Dzień szósty. Czytanie z Ewangelii według świętego Jana. A on sam, dźwigając krzyż, wyszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgota. Panie Jezu, uwielbiamy Cię za to, że ubiczowany i upokorzony wziąłeś na ramiona drzewo krzyża, by dopełnić dzieła zbawienia na Kalwarii. Twoja droga krzyżowa przysporzyła Ci jeszcze więcej cierpień i zniewag. Wskutek bolesnych upadków Twoje święte oblicze zostało na nowo zranione, oblane krwią i pokryte pyłem kalwaryjskiej drogi.
Jak dobrze, że wtedy znalazła się odważna kobieta i chustą otarła Twą twarz. To miłość współczująca kazała jej wykonać ten gest dobroci. Pragniemy ją naśladować w całym życiu naszym. Pozwól, o Jezu, czystą miłością serc naszych wynagradzać Ci wszystkie zniewagi, jakich doznajesz. Dobry Panie, niech na sercach naszych, jak na chuście Weroniki, będzie wyryte Twe najświętsze oblicze. Boskie oblicze, otarte chustą przez pobożną niewiastę na drodze krzyżowej, zmiłuj się nad nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Akt uwielbienia nazwany Złotą Strzałą. Niech będzie na wieki chwalone, błogosławione, czczone, wielbione, najświętsze, najczcigodniejsze, najchwalebniejsze, niepojęte, niewymowne imię Boże w niebie, na ziemi i w otchłaniach piekielnych, przez wszystkie stworzenia, które wyszły z rąk boskich i przez Najświętsze Serce Pana Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Amen. Akt ofiarowania. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci przenajdroższe oblicze Zbawiciela. Wejrzyj na Jego rany, a zmiłuj się nade mną i nad całym światem. Napełnij nas świętym pokojem oraz racz mi udzielić tej łaski, o którą proszę przez serce Jezusa, najmilszego Syna Twego.
Ofiaruję Ci powtórę boskie oblicze na cześć i chwałę Twojego świętego imienia i na zbawienie całego świata. Westchnienie. Pozdrawiam, czczę i miłuję oblicze Twoje, o Jezu mój kochany, prawdziwy wizerunku Boga żywego. Wpatruję się w Ciebie całą siłą duszy mojej i błagam najpokorniej, wyciśnij w niej na nowo Twój boski obraz. Dobry Jezu, ukryj nas w Twoim obliczu świętym, aby ono było nam wieżą i fortecą niezwyciężoną przeciw naszym nieprzyjaciołom. Niech się nad nami Bóg zmiłuje i błogosławi nam, i niech rozświeci oblicze swe nad nami. Módlmy się. O najłaskawszy Jezu, Tyś powiedział, że prośby nasze przyjmiesz łaskawie. Daj nam taką wiarę, która wszystko otrzymuje i sam racz dopełnić, czego nam w wierze nie dostaje. Przez Twoją nieskończoną miłość użycz nam nie tylko łask potrzebnych, ale i wszystkich tych, których od Twej nieskończonej dobroci spodziewać się możemy, abyśmy Cię wiecznie uwielbiać mogli. Amen. Litania do Najświętszego Oblicza Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, przez Maryję i Józefa wstające uczczone, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, w żłóbeczku łzami zalane, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, napełniające podziwem nauczycieli zakonu, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, białe czystością, rumiane miłością, zmiłuj się nad nami.
Oblicze Przenajświętsze, piękniejsze niż słońce, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, świeższe niż róże wiosenne, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, droższe niż złoto, perły i diamenty, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, w rysach swoich niewypowiedzianie szlachetne, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, zachwycające aniołów, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, słodka i czysta rozkoszy świętych, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, arcydzieło Ducha Świętego, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, najsłodsza pociecho Maryi Dziewicy i Józefa Świętego, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, zwierciadło niepojętej doskonałości, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, którego piękność jest zawsze dawna i zawsze nowa, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, które od nas gniew Boży odwracasz, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, postrachu szatanów, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, skarbie łask i błogosławieństwa, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, zmęczone wśród długich podróży, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, pociągające sprawiedliwych i grzeszników, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, składające pocałunki na głowach dziateczek, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, płaczące nad grobem Łazarza, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, promieniujące na górze Tabor, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, krwawym potem zalane, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, znieważone pocałunkiem Judasza, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, poranione od bicia i policzkowania, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, upadające pod krzyża ciężarem, zmiłuj się nad nami.
Oblicze Przenajświętsze wśród drogi krzyżowej chustą otarte, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, którego usta były goryczą napełnione, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, którego piękność zasłoniły grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, okryte śmiertelną bladością, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, w grobie ukryte, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, w dzień zmartwychwstania, jaśniejące, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, promienne w chwili w niebo wstąpienia, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, w Eucharystii utajone, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, które ukażesz się na sądzie w majestacie wielkim, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, które napełniać będziesz sprawiedliwych wiekuistą radością, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Okaż nam, Panie, oblicze swoje, a będziemy zbawieni. Módlmy się. Spraw, prosimy Cię, Wszechmogący i miłosierny Boże, abyśmy czcząc oblicze Chrystusa, znieważonego w czasie męki naszymi grzechami, mogli je oglądać jaśniejące w niebieskiej chwale przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa do Najświętszego Oblicza. O uwielbione oblicze Jezusa, jedyna piękności, która zachwyca me serce, racz wyryć we mnie boskie swe podobieństwo, abyś patrząc na duszę Twej oblubienicy, samo siebie oglądać mogło. O mój umiłowany, błagam Cię, ogarnij mnie płomieniem Twej miłości, który by prędko strawił i wkrótce przywiódł do Ciebie. Amen. Ofiarowanie się Przenajświętszemu Obliczu.
O czci najgodniejsze Oblicze Jezusa, ponieważ raczyłeś wybrać dusze nasze, aby się im oddać, i my chcemy się Tobie poświęcić. Zdaje się nam, jakobyśmy słyszały Cię, o Jezu, mówiącego do nas. Otwórzcie, siostry, otwórzcie, ukochane oblubienice moje, bo oblicze moje okryte jest rosą, włosy mokre od kropli nocy. Dusze nasze zrozumiały mowę Twej miłości. Pragniemy otrzeć oblicze Twoje i pocieszać Cię za obojętność grzeszników, dla których jesteś wciąż jeszcze jakoby zakryty, uważany za godnego wzgardy. O oblicze, piękniejsze nad lilie i róże wiosenne, Tyś się nie zakryło przed nami. Łzy przesłaniające boskie Twe oczy zdają się nam najcudowniejszymi brylantami, za których cenę odkupimy dusze naszych braci. Z ust Twych ukochanych słyszymy skargę miłości. Rozumiemy, że pragnienie, które Cię trawi, jest pragnieniem miłości i chciałybyśmy mieć miłość nieskończoną, by móc je ugasić. Najukochańszy oblubieńcze dusz naszych, gdybyśmy posiadały miłość wszystkich serc, oddałybyśmy ją Tobie. Daj nam więc tę miłość i przyjdź ugasić Twe pragnienie w sercach Twych małych oblubienic. Dusz, o Panie, dusz nam potrzeba, zwłaszcza dusz apostołów i męczenników, abyśmy za ich pośrednictwem rozpaliły Twą miłością całe rzesze biednych grzeszników. Przenajdroższe oblicze, Ty nam dasz tę łaskę, zapominając o wygnaniu naszym, nad brzegami rzek Babilonu śpiewać będziemy najcudowniejsze pieśni. Skoro jesteś prawdziwą, jedyną ojczyzną naszych serc, śpiew nasz nie będzie rozbrzmiewać na ziemi obcej. Najświętsze oblicze Jezusa, czekając na dzień wieczności, w którym podziwiać będziemy chwałę Twą nieskończoną, jedynym naszym pragnieniem będzie zachwycać boskie Twe oczy, ukrywając nasze twarze przed ludźmi, aby nikt nie mógł nas rozpoznać. Twoje wejrzenie zasłonięte, o Jezu, to nasze niebo.
Akty wynagradzające. Przenajświętsze Oblicze Pana naszego, ciągle znieważane przez grzeszników. Pobudzeni miłością ku Tobie, przychodzimy, by ofiarować Ci nasze wynagrodzenia za przekraczanie trzech pierwszych przykazań Bożych. Za nienawiść ku Tobie, szerzoną słowem i czynem, wynagradzamy, Panie. Za zaniedbanie codziennej modlitwy i niedzielnej mszy świętej, wynagradzamy Ci, Panie. Za wszystkie zniewagi wyrządzane Ci w kościołach, wynagradzamy Ci, Panie. Za lekceważenie i wyśmiewanie się z tajemnic świętych, wynagradzamy Ci, Panie. Za brak miłości ku Tobie, wynagradzamy Ci, Panie. Za zniewagi wyrządzone Twemu Najświętszemu Obliczu przez bluźnierstwa i przekleństwa, wynagradzamy Ci, Panie. Za zniewagi wyrządzane Ci w osobie Ojca Świętego i duchowieństwa, wynagradzamy Ci, Panie. Za gwałcenie niedziel i świąt przez ciężkie prace, wynagradzamy Ci, Panie. Za wszystkie zniewagi na całym świecie Tobie wyrządzane, wynagradzamy Ci, Panie.